Pojazdy użytkowe, takie jak ciężarówki i autobusy, jeżdżą po całym świecie. I na całym świecie przychodzi moment, kiedy trzeba wykonać przegląd i naprawę. Niezawodne, bezpieczne oraz łatwe w obsłudze podnośniki samochodowe są w tym celu niezbędne. Absolutnym liderem wśród producentów podnośników samochodowych, wzorem dla całej branży jest firma mieszcząca się w małej miejscowości na północy Holandii. Tu od lat osiemdziesiątych Stertil produkuje wysokiej jakości podnośniki samochodowe. Od tego czasu produkty znalazły uznanie w opinii klientów na całym świecie. Obecnie firma jest światowym liderem w swojej branży. Czy sukces Stertila to rezultat przysłowiowego fryzyjskiego zdrowego rozsądku, czy holenderskiej otwartości i ducha przedsiębiorczości? Czy tajemnica tkwi w skrupulatnym planowaniu produkcji, gdzie rzemiosło wraz z innowacyjnymi technikami idą ramię w ramię? Być może to zasługa działu badawczo-rozwojowego, w którym zmotywowani specjaliści do spraw produktu idą zawsze o krok dalej? Praca nad najlepszymi rozwiązaniami przyniosła już wiele patentów i podniosła poprzeczkę dla całej branży. D N A Stertil jest prawdopodobnie kombinacją wszystkich tych czynników. Czynników, które stanowią również podstawę produkcji doków przeładunkowych Stertil, innowacyjnej linii najwyższej jakości rozwiązań dla sektora logistycznego. Ponieważ doki przeładunkowe są również skrojone na miarę i dopasowane do wymogów klienta. Stertil pochodzi z małej miejscowości w Holandii, ale jego domem jest cały świat.